Szósty punkt. Nie pozwól, by sprawy zawodowe zdominowały wszystkie sfery twojego życia. Cześć, nazywam się Anna Saj i żyję według planu. I dzisiaj do tych, którzy pracują zawodowo. Spokojnie, to tylko praca. Potrzebujesz nabrać dystansu do swojej pracy. Ja wiem, że od pracowników oczekuje się wielu rzeczy. Wiem, że <laughs> te wymagania rosną, rosną, rosną i wreszcie wydają się dla ciebie może nie do przeskoczenia albo przynajmniej są bardzo trudne. Od pracowników wymaga się coraz większej wydajności, dyspozycyjności, a im wyższe stanowisko, tym więcej odpowiedzialnych zadań do wykonania, a to wiąże się z nadgodzinami. Kiedy lista powierzonych obowiązków stale się wydłuża, doba wręcz przeciwnie, wydaje się coraz krótsza. A jak się okazuje, praca na wysokich obrotach wcale nie czyni nas lepszymi pracownikami, ani nie czyni nas szczęśliwszymi ludźmi, a jednak potrzebujemy sobie życie tak ustawić, żeby mieć satysfakcję z życia, prawda? Przyznasz mi rację. Jeśli pracujesz z moim planerem, to widzisz, że praca stanowi zaledwie jedną ósmą twego życia. I potrzebujesz naprawdę uporządkować ten obszar po to, żeby mieć satysfakcję z całego życia. Z czego wynika kłopot ludzi pracujących na etacie, ludzi, którzy prowadzą swoje firmy, ludzi, którzy naprawdę są zaangażowani w życie zawodowe, a są sfrustrowani? Z czego wynika ta frustracja? Skąd ona się bierze? Przepracowanie. Pierwszym takim niepokojącym objawem jest pojawiające się przy każdym nowym zadaniu zdenerwowanie. Nie wiem, czy <laughs> znasz to i czy coś ci to mówi, ale jak ja widzę, jak ktoś w mojej ekipie reaguje na jakieś polecenie czy na jakąś prośbę zdenerwowaniem, to widzę, uwaga, przepracowany. <laughs> Drugim takim skutkiem mnożących się obowiązków jest to, że nie jesteś sobie w stanie poradzić ze wszystkim, nawet pracując po godzinach. I to jest bardzo trudne, bo z jednej strony wiesz, że masz zadania do wykonania, a z drugiej strony robisz błędy, masz porażki i nie nadążasz i pojawia się frustracja. A potem się pojawia gniew, a potem jest już tylko gorzej i zaczyna się spirala. Problemy ze snem przy dużej ilości zadań, natłoku myśli, natłoku obowiązków, yy, Po prostu bywa tak, że nie jesteś w stanie zasnąć, a jak leżysz w łóżku, to analizujesz, co zrobiłeś nie tak, co powiedziałeś nie tak, dlaczego sobie z tym nie poradziłeś, szukasz nowych możliwości, może otwierasz laptopa, włączasz internet. Nawet gdy uda ci się zasnąć, to ym, bywa tak, że sen jest płytki i nie przynosi potrzebnej regeneracji. Potem kolejna rzecz się pojawia, problemy z koncentracją, zmęczenie, niewyspanie, a to naprawdę bardzo wpływa na e, dobrostan twój. Pojawiają się problemy z koncentracją, a przez to łatwo popełnić błąd i spada efektywność. Widzisz, że to jest taka spirala, że to jest błędne koło. Spada efektywność, a tym samym osiągane wyniki są mniejsze. I to jest przyczyna tego, że jesteś w takim systemie zakleszczony. Jeszcze więcej frustracji, więcej poświęcenia czasu prywatnego na nadrobienie zaległości, a potem co dalej? Zmęczenie, choroby, bo twoje ciało mówi nie, dość, stop, ja już tego stresu nie chcę dłużej nosić. Stop, zatrzymaj się, przeciążenie organizmu, brak odpoczynku fizycznego, brak takiej psychicznej regeneracji, mówiłam o tym na poprzednim lunchboxie. To wszystko wpływa na to, że twój organizm przestaje być odporny, obniża się twoja odporność, jesteś podatny na przeziębienie, często chorujesz, pojawiają się choroby i naprawdę bywa tak, że one <laughs> wcale nie zatrzymują cię i nie włączają w tobie pytania, hej, o co chodzi, że tak twoje ciało reaguje, co się dzieje, gdzie jest źródło tego stresu. Natomiast taki trwający kilka miesięcy, a czasami takie stany trwają latami. Wiem, o czym mówię, bo klienci do mnie przychodzą z takimi problemami. Trwający długotrwale stan przemęczenia wypro- doprowadza cię do wypalenia zawodowego, nawet do depresji, a w konsekwencji praca, i to jest bardzo bolesne, że praca, która dawniej była twoją pasją, twoim życiem, dzisiaj w ogóle nie przynosi ci żadnej satysfakcji, żadnej przyjemności. No dobra, dosyć tego narzekania, dosyć tego biadolenia, co możemy z tym zrobić? Siedem sposobów, by nie zwariować. Siadaj i słuchaj, co potrzebujesz zrobić, żeby nie zwariować, żeby w pełni wejść w swoje przeznaczenie i żeby się cieszyć szczęściem. Po pierwsze, odpoczynek. To jest konieczność, bo to ci umożliwi efektywną pracę. Po drugie, staraj się nie przynosić pracy do domu, bo masz prawo do wolnych wieczorów, do wolnych weekendów. <laughs> Łukasz się śmieje.
E, trzecia rzecz, uwolnij się od służbowego telefonu, maila, dlatego że e, potrzebujesz mieć czas dla siebie. E, potrzebujesz mieć chwilę oddechu od tych spraw zawodowych. Po czwarte, zareaguj na sygnały, które wysyła ci twoje ciało. Dlatego, że twoje ciało mówi o tym, co jest ci potrzebne, a długotrwały stres prowadzi do zaburzeń psychicznych i do zaburzeń metabolicznych. Piąta rzecz, nie bierz na siebie zbyt wielu obowiązków, bo twój umysł jest określoną, ma określoną pojemność psychiczną. No właśnie, jak to zrobić? Myślę, że na, trzeba nauczyć się asertywności. W ogóle temat asertywności to jest temat, który ja kocham, dlatego że ja też potrzebowałam uzupełnić braki w wykształceniu właśnie w dziedzinie asertywności. Ciebie też zapraszam do tego, żebyś poszukał. W Akademii Metamorfozy Umysłu w pierwszym filarze dotykam asertywności, dotykam też asertywności w filarze o komunikacji. Szukaj treści. Myślę, że u mnie na kanale na pewno dotrzesz, dotrzesz do, do treści, które nauczą cię tego, żeby twoje nie oznaczało nie, a twoje tak oznaczało tak. Szósty punkt. Nie pozwól, by sprawy zawodowe zdominowały wszystkie sfery twojego życia. Dlatego, że to jest tylko część twojego dobrostanu. Jesteś w różnych obszarach, potrzebujesz zaspokojenia. No i siódma rzecz. Zastosuj zasadę trójpolówki. Praca, hobby, życie osobiste. I ciesz się rozrywką, ciesz się życiem, ciesz się pracą, ciesz się tym, co lubisz i ciesz się dobrymi relacjami w swoim życiu osobistym. I na koniec, jak już naprawdę nie wiesz, co zrobić i te wszystkie rzeczy, o których mówiłam, są o tobie, po prostu usiądź, oddychaj i poproś Boga o pomoc. No bo On jest najlepszym doradcą, jest dostępny w każdej chwili i powie ci, co robić. Zaufaj mu. On zna cię i ma dla ciebie rozwiązanie. To tyle na dzisiaj. Jeśli te treści są dla ciebie takie fajne, przydatne, podnoszą cię, to możesz co? Już wiesz, uzupełnić, udostępnić ten film. Możesz subskrybować mój kanał. A ja zapraszam cię. Do zobaczenia.